Piotrek Lisek na Fame MMA 19, co tu właściwie robisz? Bo takie zaskoczenie chyba.
Jasne, myślę, że dla wszystkich, bo mój Instagram już w ogóle płonie. Ja jestem tutaj, żeby oglądać te emocje, które nam zapewniacie tak naprawdę i dobrze się bawić. I to jest kropka.
Czyli nie będziesz walczył.
Nie, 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 absolutnie. Myślę, że w ogóle jak nawet kiedykolwiek miałem zawalczyć, to przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest skok o tyczce i sport, i profesjonalny sport. To czuję, to kocham i tam chciałbym się spełniać.
A jak się odnajdujesz tutaj w tym środowisku freak fightowym? Bo to jest pierwsza gala, na której jesteś?
To jest pierwsza gala, na której jestem. Byłem na samym początku, kiedy Bonus się bił, sam jestem z Poznania, gdzieś jakoś tak z kolegami się wybraliśmy. I niestety nie pochwalam wszystkich zachowań tutaj na tej gali, ale lubię te emocje i lubię tą rozrywkę, którą oferujecie, także postanowiłem się wybrać i jestem.
Właśnie, bo byłeś nawet w studiu przed galą, interesujesz się tym, śledzisz? Czy to było po prostu research przed studiem?
Śledzę i nie jestem właśnie takim zapalonym gościem, który gdzieś tam się para właśnie sztukami walki, choć nie ukrywam, że jestem na bieżąco i staram się być w tym świecie.
Do komu najbardziej kibicujesz podczas dzisiejszej gali?
Ja myślę, że dla mnie w ogóle najbardziej emocjonującą galą była Natania z hejterem, no bo Natan określił się bogiem estetyki i to mnie tak zawsze gdzieś jakoś tak mówię, no dobra, ja po roku nic nie robienia, okej, dobra. I tak żartobliwie. Ogólnie...
Czyli bogiem estetyki tak naprawdę jest Piotr Lisek.
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Nie, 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 ja jestem sportowcem. Komu najbardziej kibicuję? Marcinowi Wrzoskowi chyba, tak sportowo po prostu.
A dlaczego?
Bo jest po prostu, myślę, że robi dobre show, takie sportowe, a ja jednak gdzieś z tym sportem mam więcej do czynienia niż z takim freakowym tym odbiorem.
A te dymy wszystkie śledzisz, czy starasz się to unikać i same walki tylko?
No i właśnie te koperkowe afery to są dla mnie, na maksa nie leży mi to, no ale nie dziwię się, że chcemy tych emocji. Co tu dużo mówić, no to ludzie tego chcą, no to są te dymy i parę rzeczy jest ujawniane, może czasem niepotrzebnie, może potrzebnie. Show biznes.
A co cię bardziej inaczej, gdzie odczuwasz większe emocje, na stadionie lekkoatletycznym, czy tutaj czuć większą emocję i napięcie?
Wiesz co, bo ja jestem z innej strony obiektywu, ja jestem gościem, który stoi na rozbiegu i te moje emocje są troszeczkę inne niż na przykład mojej żony, mojej mamy, moich bliskich i oni się bardzo stresują, a ja kiedy jestem na przykład na trzecią próbę przed 5,75, jak było na Mistrzostwach Świata, no to ja jednak jestem taki zadaniowy i mówię, muszę. A tutaj to są takie właśnie emocje z bliska i zupełnie nie da się tego porównać.
No dobra, ale byłeś też jako widz na kilku meetingach pewnie, to jako widz jak to porównujesz?
Show niesamowite. Polecam w ogóle. Sportowo Zapraszam na stadiony. <laughs> Nie, sportowo też się poprawiło i nawet jeśli kiedykolwiek miałbym na przykład zawalczyć na Fame MMA, to na pewno chciałbym pociągnąć dwie rzeczy naraz, bo jestem gościem po prostu od zadań specjalnych, a nie od tego, żeby się wkręcać tutaj.
A masz jakiś w ogóle kontakt ze sportami walki?
Tak, bo zaczęliśmy od tego, że Piotr Lisek musi chodzić na jogę.
Okej.
Jest troszeczkę nie tego, ale mi ta joga nie leży i nie ukrywam, że poszedłem sobie parę razy na rozruszanie bioder właśnie w taki sposób, jaki mówisz. I to jest bardziej taka zajawka, która bardziej mnie kręci niż joga.
No dobra, to nie przeszkadza mi, miłego show.
Yo.
Cześć.